Już. Witam, dzień dobry, czołem, z tej strony Pietrze, jest ze mną Kuki.
Cześć.
I jest a, e, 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 Adam, ale, ale on nie, nie jest z nami, bo on gra w Lola.
Elo. Nie uczestniczę, gram w LoL.
Nie przeszkadzaj.
I zagramy w Ska, i zagramy w, e, w, S, w Skylanda, a czyli nie Skyland.
Sorry, jakbym e, rage'ował, ale no.
Skywarsy. E, w Skywarsy. <clears throat>
Krzychu, kaś ty polazł.
Tutaj, chodź, wskakujemy. Aaaa!
Ja widziałem, kaj polazłeś.
Skoczyłeś, zdążyłeś, zdążyłeś.
Zdążyłem?
Jesteś czwarty na arenie. O, lubię tą arenę. Tu są trzy skrzynie i to jest spoko.
Haj, trzecia. Na drzewie i pewnie w domku jeszcze.
Jest e, w drzewie jedna, tutaj w tych belkach i w domku.
O kuźwa.
<laughs> Nie ma to jak e, komentować coś w LoLu i to na nagraniu.
Ja, ja profesjonalnie gram, proszę się nie śmiać.
Ale nie ma to jak słyszeć to, że coś mówisz w LoLu, a tak. Tak.
LOL? Ja mu rozwaliłem wieżę prawie. Prawie. Bo...
Adam, który level masz?
On ma tyle samo, a czyli jeszcze nie ma, ale we wrześniu będzie miał czternaście lat. Wow.
No, Piotrek jest starszy ode mnie, podziwiam.
<laughs>
Ale w LoLu.
Nie słychać.
LoLu, jaki masz ten level?
Aha, w LoLu, no.
Co mu chodzi?
W LoLu! Jaki masz level?
A w LoLu? E, trzydzieści.
A to tak jak mój kolega.
<laughs> Marek. <laughs>
Ja mam rangę...
Ja, Marek i LoL.
E, a czekaj, jaką on ma rangę?
Marek nie gra w LoLa, chłopie.
<laughs> Piotrek chce mnie wprowadzić.
Ja, ja, ja się śmieję z tego, bo Marek taki nieogar trochę jest.
Weź, przestań. Bo nie tylko mnie i jego wprowadzić. No dobra, tylko mnie. Cicho.
Zgiń, zgiń, przepadnij! No, jak on mnie zabił?
No.
Ja mu pięć razy zada...
Ja za
Ja go pięć razy walnąłem z miecza.
dziękuję bardzo.
Ja pięć razy go walnąłem z żelaznego miecza i zginąłem nawet.
Czekaj, on miał pancerz?
No miał tam z, y, hełmik i, i y, klatę i buty miał żelazne. A ja miałem...
Ile
No, to się nie dziwię.
Ale...
Przecież z, na pięć hitów to z diaksowego bym mógł
Ale jak się jeszcze teleportował, to też go walłem raz. Czyli sześć razy jakby mu zadałem hita.
robić, a nie z żelaznego, no sorry.
Kolego, dlaczego ty nie zginąłeś? Kuki!
Ja gram dobrze.
<laughs> I zaraz spadniesz. Przegraj, przegraj, przegraj!
Kurde! Wziąłem fleszę zamiast ducha.
No ty... No, paliłem się, nie?
<laughs>
Jakiś żul spod Biedronki mnie podpalił, nie?
A czemu spod Biedronki? Może z Lidla?
No może z Carrefoura.
Ja z moim kolegą Szymonem graliśmy właśnie Lola, w Lola dzisiaj i takich y, dw- dwóch y, chłopców, że tak powiem, dodał, bo jeden w ogóle, nie wiem, mówi, że ma czternaście, a brzmiał tak jak ten twój kuzyn, a drugi w ogóle nie gadał.
Zdążyłem chyba. Hmm.
Ja tak y, pytam się Szymona, i ty go poznałeś w realu, a on nie w Lidlu.
Ja mam jedenaście.
No.
Ja tak, tak myślę, takie przetwarzanie informacji.
<laughs>
<laughs> What?
Hmm. Aha, zrozumiałem.
Kuki, czy gdzieś tu jesteś? Jesteś jako pierwszy na liście. Aha.
Nie jestem jako... A no.
No, czyli ja jestem na tej arenie, bo, bo bym się te... O ty skubańcu, nie no! No łuk dostał na sam początek, co za cheater mały. Nawet cię kurna nie waż mnie zaszczelić, skubańcu.
Rabada. Zabiłem typa.
O, jesteś koksu. I czemu perełka nie, zada- nie zadziałała?
Ja mam pomysł.
Ja mam jakieś duże pingi, bo ja kurde... A, sp- spadłeś!
O nie!
<laughs> Widziałem, jak spadałeś.
Perełka mi nie zadziałała, nie.
On dobrze gra, pamiętaj, on gra dobrze.
No ale no kurde, zrzucił się perełką.
Ja gram dobrze. Proszę mi nie przeszkadzać, ja tu trenuję.
Kurde, on ma pięć dwa.
No kurde, ja się, ja rzuciłem perełką i ona nie zaliczyła się. Ta perełka.
No właśnie, no to jest niepoważne.
O fuck!
Ja rzuciłem idealnie na wyspę gościa i nie...
Jeb. Mm. Dalej.
Opie, ja rzuciłem typowi prosto w
O kurde.
tysiąc pięćset.
plecy i on nie żyje, nie?
Chodź, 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 Pepe, Pepeski, Pepeski.
Hej, ty jest.
Uo! No nie, <laughs> po co ja to robiłem?
Blisko, a tak daleko.
Po co ja to robiłem? Chciałem go zrzucić i sam zginąłem.
Dobra, wchodź, bo ja już tutaj jestem ostatni.
Ech, zdążyłem.
Za późno.
No jak za późno, no i głupi jesteś. <laughs>
Chyba ty.
Dobra, farma z mida tylko.
Aż założę moje okulary, taki wściekły jestem, tak, że założę moje okulary przeciwsłoneczne. I nawet pokażę kamerkę, kurde, taki dobry będę. Na nagraniu będzie.
Tak.
Będzie na nagraniu kamerka.
Kamerka, tak. Będzie kamerka.
No. Jeden. No, i tu się nazywa słek, no. I jeszcze kaptur założę, taki dobry, no. No to teraz po prostu zniszczyłem was, zniszczyłem <laughs> system. I tak będę teraz grał. Szkoda, że kamerki nie mogę dać. A w ogóle sobie dam... Kiedyś sobie dam później kamerkę do nagrywania, żeby, żeby było. Ale to, to, to za dużo.
Ale to musisz być sławniejszy, popularniejszy, a nie jesteś. <laughs>
Ale to jesteś zabawny, naprawdę.
No, bo jest.
O, ty lamusie.
Boże. Ej, my mamy easy wygraną gierę. Czy jeden master na topie jest dobry?
No.
Aha, dla osób, które grają w LoL.
Ja cię proszę.
Y, mój nick z Lola będzie w opisie, więc jak chcecie to tak.
O, to musisz mi podesłać, bo, bo ja, ja wstawię odcinek. Chyba że ty Kuki też nagrywasz.
Znaczy...
Nie, ja nie nagrywam.
No czemu?
Bo ja nie lubię.
Znaczy... Ee, nie tyle zmierzyć się ze mną, czy po prostu no, pokazać, jaki jest, jakim jesteś koksem i zagrać ze mną i z trzema innymi randomami, żebyśmy wygrali na przykład rankeda. Nie?
O ku...
Gdzie jesteś, Piotrek?
Słucham?
<coughs>
Nie, bo nie zrozumiałem.
Gdzie, do...
Ścina ci trochę głos.
Gdzie jesteś, Piotrek?
Nie, no nie mam, nie, nie jestem na tej, na tej samej mapie co ty.
No ja już zginąłem, czekaj.
No to trudno, ja miałam dobrą akcję.
No to trudno.
<laughs> No cześć kolego.
Tak?
Jak mi przykro, że zginął! Nie, nie, proszę, proszę! Ja chcę żyć, dwa życia mam. <laughs> Ja się nie dam.
To jeszcze słabo.
Ja przeżyję! Muszę! O! Nie zginę! Zginąłem. <laughs> Dobra, ci, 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 trzecia arena z, nie powiodła się, zginąłem. Znowu. Jesteś tu? Kuki.
Jako czwarty będę.
O, jesteś, dobra. Dobra, więc zaczynamy czwartą arenę, którą może już... Którą może wygramy.
Zgin. Zginął!
Brawo, brawo.
Ej, kurde, jaki ze mnie debil.
Ja nie ginę.
Czemu ja tego nie użyłem?
Ja sobie muszę sprawdzić, jak się, y, jak się przycina filmik, bo ja jakoś nie wiem, jak się go przycina.
Ale trzeba w programie.
No właśnie...
Ale ja... No w fantazji się da.
No wiem, ale...
Możesz y, coś tam Movie Maker na przykład.
Ale, ale jak ucinam filmik, jak chcę uciąć filmik, to ucina, ucinam cały film. No czemu perły nie działają? Nie rozumiem tego.
Przeleciała nad moją wyspą.
No właśnie, i ja trafiłem w czyjąś wyspę, ale nie rozumiem w ko- czyją.
Moją.
Czy ją.
A to, to jesteś ty! Boże święty. Ja cię widzę jako Steve'a, więc...
Ja nie mam skina.
Boże. Jezus Maria. Jacy z nich są debile.
Mle... Mlecznika.
Nie, nie, nie.
Masz mlecza? A po co ci mlecz?
Żeby...
Mm, Leszek chyba ostatni w sezonie.
Chyba nie.
Chyba...
Dobra, mówimy, y, mówimy głosami posta...
Nie.
O, widziałam, jak spadałeś. <laughs>
No chłopie, ty sobie nawet nie wyobrażasz, co ja zrobiłem.
No właśnie, nie wyobrażam sobie.
Heh.
Przycięła mi się klawiatura w lawie. <laughs> I poszłem do przodu.
Czyli wychodzi na to, że tylko Piotrek gra na komputerze.
<laughs> Ja też mam laptop, ja też gram na laptopie, ale mi się nie podświetla klawiatura.
Ale mi się przycięła.
Ha! Zabrałem mu killa.
Aha, przycięła ci się. Wiecie, zrozum...
Poleciałem.
<laughs> A ty sto dwa metry!
<laughs> Chciałem się zabiw- ten, zabawić Adama albo Kamila Stocha.
No to... Co?
No. Stary, ja to wygram, ja muszę wygrać to.
Tak.
Idę na twoją wyspę.
Chyba.
Okranę twoją wyspę.
Chyba. Ciekawe z czego. Chyba ze wsi.
<laughs> Z wody.
A tam wodę sobie możesz brać.
Mogę garściami. A mam lawę, to mogę sobie wziąć wodę, wiesz dlaczego? Zgaduję, że chciałaś się dostać do tej wyspy.
W ogóle...
Tej ze skrzynką.
Czekaj, daj- cicho, ja się tu kąpię.
Co? Kurde.
Czekaj, bo nie wiem, o który jest event. A, już po evencie. Dobra.
To jest event, się czyta, event.
Cicho.
Idę, y, więc y, przecinam nagrywanie, do widzenia, y, kończę nagranie. <laughs> Mam was gdzieś.